Wygraj na Tower P V P tylko blokami rud. Mam lajka i suba. No, no to sigiemka. Okej. No i dobra, kto jest moim oponi- oponentem? Tym razem jest to podłoga, just podłoga. Okej. Dobra, spróbujmy go rozwalić. Tylko, bloka, tylko bloki rud, tak? Czyli generalnie nie mogę tego użyć. No jabłko to, to nie jest blok rud, jabłko, tak? Ej, lekko szczerze, nie pomyślałem o tym, ale ja wszystko wywalam. Wszystko wywaliłem. Jo, ej, blok rud się trafił, ale losowo, nie? Ej, dobra, fajnie, że ten blok rud się trafił. Eee, glowberriesy to nie jest blok rud, ale to jest jedzenie. Jakby jedzenie, ej, kurde, jedzenie to jednak jedzenie, tak? Ej, żelaz, y, z żelaza, czyli z bloków rud kraftuje się kowadło. Kowadło jest czeku blokiem rud, nie? Jest blokiem skraftowanym z rudy, także ogarnij się, nawet nie pisz, że kowadło nie. A zabiję go, człowieku, z bloku żelaza. Taki jest plan, zabić go z bloku żelaza. On postawił tutaj blok rud, jakim jest, yy, kurde, bloczek węgla. Ten, ten, wiesz. No, jestem debilem. Jestem gigadebilem. Co ja zrobiłem? Ty, dobra, co ja zrobiłem, człowieku? Co ja zrobiłem, nie? Okej. Okej, żeby tylko się nie dać teraz. Tak! Tak! Wygrałem! Wygrałem, człowieku, tylko blok rud użyłem. I z łapki go za zaciupałem. <laughs> Haha, Sigma moment. Wbijaj na Tower P V P na szefy kropka p l i napisz mi wyzwanie.